Tam część?
Hmm.
Dobra, to teraz możemy wracać, ale widzę, że tutaj coś jest.
O, jakiś zombie tam na górze zaznaczony jest. O, i quest jakiś. O, i cała masa zombie. Hm. Dwa questy i cała masa zombie.
Myślę, że zaraz się w tym wszystkim zakręcimy za bardzo i
O, chcą mu wbić do chałupy. Jest mały problem, nie mam broni. Dzień dobry, gdzie państwo wbijacie? Jakaś wyprzedaż w Mediamarkcie jest?
level up.
Idę jeszcze tamtego załatwię. A masz, a masz. O, o, oddaję mi.
Było?
Ała.
Ej, mamy na punkcie.
Jezu, ja też dostałem poziom.
Myślałem, że to będzie wolniej trwało, ale to...
Ej, dlaczego tutaj nie ma żadnych questów? Nie możemy tu wejść? O, tu jeszcze jeden zombie jest, może dlatego.
Trzeba było znać...
O, uszkodzony drewniany kij. Tylko szkoda, że ja nie na mnie.
Nie ma li...
I co, teraz można już wejść?
Kontrolny.
A, oni coś chcą od ciebie?
No.
To ja nic tu nie mam.
Wziąłem apteczkę na sam samochodu, więc może chcę to dać.
Ej.
Idziemy tak jakimś prowadzą.
O, a ten wstaje, super. O, drugi wstaje. Dobrze się skapnąłem.
Owoc. Om nom nom nom.
O, i na plecy mi jakiś wszedł. Twardziel się nie chce przewrócić.
Ja zwiedzam dalej, ja się tam zajmę.
Dobra, wyczyściłem tu trzy. Nie zostawiaj mnie.
Wstawaj! A, on nie miał zamiaru, no dobra. Nie ma wody w basenie. Ten zombie jest chyba smutny. Siedzi mi na klepach.
Nie zostawiaj mnie, uff. Wstaje następny. A. O! O! O, w mordę.
Nie mierzyć. Wyzwanie ukończone.
Tłukę go z tego.
Dobra. Nie mam się.
Co już? Zadanie jakieś było?
Wyzwanie.
A, wyzwanie.
dziesięć zombie. Nie.
Znowu mi tu rzucają. Leżeć, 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 leżeć! No, wszyscy muszą być tacy duzi i umięśnieni! O Boże! Pomóż mi!
Z buta mu wjadę! Ho!
<laughs> Nie trafiłeś trochę.
O my God. To nie moja wina. Ja nie mam broni żadnej.
Maybe there's something in here.
Nie masz tam wioseł i w ogóle nie zbierałeś tego.
Nic nie leży. A czy w sumie to może mam w plecaku?
No właśnie.
<laughs> Tylko jakieś takie gówienka, no to co ja tam będę z zardzewiałą rurą będę tłukł. O.
Fajnie wygląda, ten zakrwawiony.
O, tu jakaś wiosło, jakieś wiosło jest. O, a ten chce już mnie złapać, ledwo wszedłem. O my God! Help me! Dwa mnie biją.
Zrobił stara.
Uff. Uff, już mi rura popękała, ale żal, ale to szybko leci.
Ej, stary, mamy części do samochodu. Nie dam tego tam.
Hey man.
A, coś
Zostawiłeś mnie, ja się boję.
tutaj.
Na razie to muszę wymienić broń.
Nie, podpalimy Annę. Tam masz męczą sierę.
A ty wszedłeś to jakoś od tyłu, czy frontem było trzeba lecieć?
A jak żeśmy przyszli. Nie, to, to, to brama taka.
O my
Tędy. No ale... Dobra, masz swoje zdrowie.
G.
The sooner you find what I... Whoa, great job.
O, dałeś mu część.
Nice.
Dobra.
Now just give me a sec and I'll get this bitch running.
No.
To ja sprawię łoma.
Też sobie coś muszę naprawić. No ale to, to naprawianie to trochę głupie dla mnie jest, bo zabiję z trzy zombie, cztery i już muszę od nowa naprawiać. No dajcie mi chwilę, no już? Już wystarczy ta chwila? Szybciej. Muszę z jakiegoś questa ustawić, którego chcę widzieć. Naszyjnik. Coś tam. Dostać paliwo, o, to sobie zobaczę.
dwieście sześćdziesiąt metrów.
Mój skarbie. A.
Ja wziąłem ten, coś tam, coś tam, żeby spalić ich. Omega, już zapomniałem, jak to się nazywa.
Trochę poczytałeś, bardzo trudny. <laughs> Ten to zawsze weźmie kiedyś.
<laughs> Jedziemy!
Ja to biorę łatwy, a ten... Weź może zaginiona. To najpierw o, ten... Odcinamy najłatwiejsze.
Dobra, to który to jest? Muszę sobie zaznaczyć.
No to zaginiona się mówi.
A, zaginiona. Dobra. No idź. Tylko że to nie ma zaznaczonej jej, sam sobie mam znaleźć. <laughs>
Właśnie. Wyzwanie ukończone. Bóg towarzyszy. Znowu gdzieś tam. Ja się zmęczę.
Punkt kontrolny.
Może jakiś cel. Już byliśmy. Tu nie ma prawa nas nigdzie zaskoczyć, chociaż mając życie. Ej, zaraz. Mi źle poka... A, tu chyba powinniśmy. Tak.
Dudum. Dzielnica Srebrnych Domów. To jeszcze w ogóle co przy okazji co innego zrobimy tutaj.
Wstaje! Jego kolega pewnie też zaraz wstanie. Ale nie będę go.
Careful!
Uważaj, z lewej dwóch!
Znowu plecy. Ej, on jest uzbrojony.
Oni lubią na plecy wchodzić, ej.
Poobijany.
Ej, podniosłem jakąś broń. Myślałem, że to pieniądze.
Ej, baby, tam szukasz. Ja ci pomogę. Mam tu aspirynę, ahaha.
Piąchopiryna S. Weźmiemy sobie napój.
No właśnie.
A tu nie wchodzimy nigdzie, nie da się?
Czy coś zjapie? Coś zjapie.
Omega.
Tam stoi.
Aaaa.
Chyba wjeżdżam. Zaraz, chuligan.
Oż ty. O, tam jakiś wykrzyknik.
Osty, o nie.
Nic nie widzę.
I tu osty, a... Oj. Tankuję, więc ja muszę łoić te wszystkie napoje. Ej, coś jest do wzięcia. Może jest na czerwono.
Ja mam na niebiesko, znaczy ten, na, no to na biało.
Maybe there's something inside.
A może to jest, nie.
O! I kierownica jest. To pewnie samochód w końcu znajdziemy. <gasps> To samochód! A! Bo to trzeba odjechać tym samochodem.
Klikam elfą.
Już się pojeździliśmy.
Co się stało?
I need, please. My husband. He's bleeding. Can you help us?
Chciałem pomóc.
Come closer!
On się pewnie zaraz zamieni w zombie.
And this is my wife, Jess.
Znając nasze szczęście.
Chciałem go zabić. Dobra, tam.
I co ja tu mogę podnieść niby?
Chyba weź Jessica, żonę.
Naszyjnik! O, to quest jest jakiś.
Dobra, bierzemy go.
O, jakieś questy w jednym tym mi się już wykonają.
No i załatwię.
Trzy questy. Dobra. Jestem.
Ohoho. Ej, czekaj, bo tu można im okraść.
I don't feel too good.
Ja już okradłem trochę.
No. Dobra, bierzemy ją.
Okej. To ja prowadzę, ahaha.
To jest. Chodź.
What is happening here?
Rozumiem.
Mogę jakoś zatrąbić na nią?
Może na pakę wejdzie?
Może jak odpalę silnik. Ej, wskakuj. Co jest? O.
Ale...
O, tam zombie z lewej. Się stoi i patrzy.
Jaki problem? Ty ją zawieź, ja się tym zajmę.
O!
O! Uuu! <laughs>
Hi, hi, hi. I love boobies. Szybciej go zabijaj, nie mamy czasu.
No idź już.
A nie, bo jak tu gdzieś mam tu jechać, ty.
No właśnie, ja tam mam jakąś misję, więc tam.
Uhu. <laughs> Osłaniaj nas. Wsiadaj. Wsiadaj, man.
Ech, kręcimy się? Ja jestem na patę. <laughs>
Porozjeżdżamy trochę trupów.
Limita srebrny kon. Tak, leci. O, ty.
O, szyba mi pękła.
Szczęście, że tego nie widziałem.
O! To, to ten bunkier jedzie. Uhu.
Pogadamy.
Au. O, o! Chyba zepsułem auto.
Chyba trochę tak.
Ale jeszcze jedzie, najwyżej wybuchniemy. To koniec rozjeżdżania tych pajaców, bo mi zaraz się zepsuje.
No, ale shit.
Kogo miałem zombie?
Oszukują. Oszukują. Otwórzcie mi tu.
Wow.
O fuck. <laughs> O, ale fajne czerwone auto.
Thank you. Can you check on my husband?
No i teraz mam tam wracać do jej męża. O. Tu jest nowe auto w razie co.
Ja na...
Jak chcesz teraz ty jechać.
Kurde, ona chciała mi dać. Wszedłem do samochodu. Pan ma psuty prowizorycznie nóż.
Yy, co ona mi tu dała? Yy,
Jest jakiś sklep?
to nic nie mam.
Ja mu tu zaraz obklepię.
Hmm.
Męczący ciężki
Deska z gwoździami. To pewnie obuchowe, hehe.
kij. Tego nie korzystam. Młotek się przyda. Tasak to nie. To będę używał. Pobijany kij też nie. Wiosło.
Podążaj za Colinem? A który to Colin? Gdzie on poszedł?
Czekaj. <laughs> Alkohol, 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 tak jak tu. No dawaj ten mój łomik. No.
Ej, gdzie on poszedł, że mamy za nim iść?
Nie mam pojęcia.
Tutaj?
Na to wygląda.
Can't hurt to look.
James ten na górze latarni. Musimy gdzieś iść do góry tędy.
Stephen is looking for me? Oh, I wish he had come with us. I'm worried about him.
Serio?
Could you... Could you please tell him that if you see him?
Gdzie jest James? Jak się do niego dostać?
That I miss him and, and I wish he were here with me right now.
Tutaj, tędy chyba. Są drzwi. Znalazłem go.
Tu jakieś zadanie zrobiłem. Napój energetyczny, to nie to chciałem wziąć.
Weź tu, musisz tu wejść, bo on mnie nie chce normalnie obsłużyć panem.
Talk. I'm not letting you into the warehouse. Talk to James.
Nie wpuszczę cię do magazynu, porozmawiaj z
There's nothing I can do from here.
Tam obok są drzwi, właśnie obok magazynu.
Jamesem. Że to niby... Yy... Te drzwi, o. A, to tutaj.
Jedzie.
I'm James. You don't know me, but I sure remember you. Me and Sinamoi had a slight difference of opinion. He wanted to stay put and wait for help. I wanted to get the hell out of there. So I got the hell out. Now, we're working on setting up the lighthouse to signal for assistance. We sure could use your help.
Trudny. No, co mam zrobić?
I'm in.
Ej, co jest?
Now, if you want to get off this island with the rest of us, go talk to my people.
A, bo u mnie nagranie leci. <laughs>
Ty.
See what you can do to help, okay?
Jakie nagranie? Też chcę podnieść.
Tank lecieć.
Dajcie mi podnieść nagranie.
Łaj!
O, jest.
Weź wejście do magazynu.
I'm approaching the location where I'm to meet my informant.
P P. Murzyn.
I must say, everything seems oddly quiet and deserted here.
Ej, nie mogę przejść. Zaklinował mnie.
I'm a little concerned that my informant has been
O, jest, udało mi się.
Chodź tu, bo znowu
exposed.
Unlike uh, Sinamoi and his crew, we're not content to sit in our butts and hope that uh, help's on its way.
mnie niech samego.
We're more proactive, you know? Farther up the coast, there's a couple shipwrecks, the result of that monsoon that came through.
Gdzieś pola.
No to questa przyjmuję, co ominąłeś.
I'm thinking they might have supplies, including signal flares. When help finally does get here, like maybe the military, we need a way to let them know where we are. You interested in a little salvage work?
Pewnie bardzo trudny quest, domyślam się. Eh, po prostu trudny.
Okay.
Good. And when the help finally does get here, and we get their attention, I guarantee a first spot on the chopper.
Dobra, jestem. Co tutaj dalej mam robić?
That is exactly what I needed.
Improving.
Zrobiłem questa, mamy zadanie.
Bomba z dezodorantu!
<laughs> Dawaj, tu magazyn.
Did you see the... I was in contact with the pilots of that plane that went down.
Ale tutaj są questy, no Mygyman. Jak ty patrzysz na questy?
It was full of passengers, and they said they were making an emergency landing near the edge of the jungle.
Dawaj. O, a tu blue screen. Grał sobie w Lola pewnie chłopak. To wina dnia zrobicie.
I lost contact with them
Ja.
Heh.
after that, but if they landed that plane safely, maybe we can use it to get the hell off this island.
To zrobimy wina dnia.
Maczeta wojskowa.
Aaaa, zrobimy wina dnia.
Let's do it. Hey, that plane might be our ticket out of here.
Tak, tak. To za piętnaście minut.
Rozumiem, że wtedy się skończy part. <laughs>
Nie, nie wiem, ile mi zostanie <laughs> miejsca na dysku.
Aha, okej.
No, this won't do. We followed James to this lighthouse so we could send out an S O S signal using the lamp, but there's something wrong with the power.
Okay.
Marcus went to check the two transformers powering the lighthouse, but he's been gone for hours.
Coś ciebie murzyn. Murzynem w ogóle lubi. Murzynem.
Someone needs to see what's happened to him and try to get the power back on. Those things can't do to you
Ciekawe, kto musi pójść sprawdzić.
O, będzie
No ciekawe.
what they can do to us.
zacyca. Ha, ha, ha,
Maybe you can help us.
To zdążymy jeszcze z trzy questy walnąć i akurat.
ha.
Klucz nastawny,
Ubi.
Sure.
wow.
All right,
Ubi.
Coś tak na mnie patrzysz, Murzynie?
good. The transformers are in the northern part of the gold bungalow area.
Wziąłem cię w
If you can get the power back on, I'll let you into the storage shed.
O, super. To i tak.
I'm Darvin, by the way.
James mi pozwolił, ale teraz włącz prąd jeszcze, żeby wejść.
Padaj lepiej.
Markusa.
Tu, o, tu jest guzik. Nie działa. <laughs> To by było zbyt proste. Idziemy, idziemy, mamy iść. Na dwór. O, tu nieotwarte.
Złe drzwi.
Alkohol.
What's in here?
Tam nie pij, nie pij, to niedobre.
Did you find the plane?
Oh man. Tararararararara.
Ech.
Ej, gdzie są moje rzeczy? Po pijaku zgubiłem rzeczy.
Mam, kolego.
Ej no, dlaczego nie mam tego wszystkiego?
Dobra, więc ten tego trzeba odpalić tu quest. Możliwość szarżowania wrogów.
O właśnie, muszę oddać dostępne rozwinięcia jeden.
Knockout. Ty zrobisz ten, zamki, czy ja mam zrobić tam?
O, trwałość broni siecznej. A gdzie są zamki?
Sztuce przetrwania.
Aha, no to ty możesz zrobić.
Ale ja pakuję walkę.
No ja też.
Hmm.
Where the hell did I put that?
O.
Gotta be around here somewhere.
Trudno.
Dobra, men, wsiadamy. O, nie z tej strony. Ej, i tak ja jestem, jadę, lol. No dobra. Bóg tak chciał.
Mówię, to zrobimy inwazję w LoLu i wrócimy, no co?
No, przy okazji tam narobię trochę miejsca więcej. Tak z pięćset giga wystarczy może. Na dzień grania.
Fajnie.
A wy co chcecie? O.
Przypomniało mi się P D.
Bezdomny. O, następny bezdomny.
Normalnie power leveli.
Uuu, ej.
O nie, szyba poszła.
No napraw tą szybę, no.
<laughs>
<laughs>
Nie ma sprawy. Nie pomocą.
Ej, a ten to co? O, nieważne.
Oj, oj, ale się wjebie. Okej, zrobię mu zdjęcie. O.
Za późno. No ile ich tu jest? Przecież chyba tędy jechaliśmy już.
Widocznie nie bardzo.
Ej, o, chyba trzeba wysiąść. O, o, ale zanim wysiądziemy... Dobra, teraz możemy wysiąść już. Mam kij z gwoździami, to pogadam z nimi. Du, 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 du.
Ale ty siekasz i tniesz, to po co ci kij z gwoździami?
No bo reszta mi się popsuła. No, patrzyłem na niego, czy leży, leżał i przestał leżeć.
Ty też masz w walce do ulepszania takie coś, żeby były wytrzymalsze bronie?
Tak, tylko że sieczne u mnie.
Hmm.
O, o, czerwone jakieś czaszki, to mi się nie podobać.
Ja nie widzę.
A, to jakieś zwykłe pajace. Weź go z zaskoczenia, dobrze, to tego drugiego wezmę. Odwrócę ich uwagę.
O, mi strzelił! What the fuck, man? Wstawaj. Ja mogę wstać. Ej, ja zginąłem. O co chodzi?
O!
Ja umiera hita.
Co to? Ty on we mnie jakimś tasakiem rzucił?
Oblepię ci.
Co to było, ty?
Piąty poziom już tak długo? Stary.
No, czerwone zombie, nie wiadomo, może to dlatego.
Ja nie widziałem.
Fixing this
<laughs>